Wolfi postanowił opierdolić moją sukienkę z diamentu. O, proszę bardzo. Tak? Jesteś z siebie zadowolony, tak? Aha, super. Zostawił tutaj ślady pasztetu i przepraszam karmy z pingwinka, no i zero śladów po kamieniach, prawda? Więc teraz będziemy siedzieć i będziemy kleić. No i tutaj właśnie, zobaczcie, grupa naprawcza przyjechała. Żega to zawsze umiał dłubać zawsze w takich rzeczach.
To prawda.
A Oliwka szuka jakichś tam kulek.
Tak, kulek, no bo dobra, jestem szukanie kulek.
To jest ten zestaw koronkowy, który zrobiły dla nas panie koronczarki z Koniakowa i ten styl się w ogóle nazywa heklowanie, tylko one to przekazują z pokolenia na pokolenie tam u siebie, no kilkaset godzin ręcznej roboty, każdy ten kwiatuszek wyszywany yy, jeden po drugim przez trzy panie.
No. Tak. I dla kogo one robią jeszcze?
Yy, robiły dla Diora koronki, dla Comme des Garçons, dla Elie Saab, dla Magdy Butrym, yy, dla królowej Elżbiety, dla Jana Pawła drugiego też robiły koronki.
Już zejdź stąd, to są luksusowe koronki. O, proszę. A już dzisiaj w Sopocie.
A już dzisiaj w Sopocie. Dla Britney robiły bieliznę koronkową, stringi koronkowe robiły dla Britney.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy kochane panie z Koniakowa. Ile to one zarobiły? Chyba już od trzech miesięcy z tego, co pamiętam z przymiarek.
Tak, tak, trzy miesiące pracy.
No, bdulki. Po drugie, zablokuj eksa. Ciężar od razu spada.
Perfekto.
Wracam z próby generalnej, wszystko super. Mniej super ma mój management, bo jest właśnie na komisariacie policji. Niestety dostaję, dostałam pogróżki, że zostanę dzisiaj, cytuję, zarżnięta na scenie, ewentualnie jutro. Yy, więc zgłaszam sprawę na policję. Nie wiem, czy w ogóle w tym wypadku pozwolą mi wystąpić. Sama nie wiem, czy dobrze to robię, że to, to zgłaszam, ale moich fanów hmm, chciałabym, żeby czuli się jakkolwiek poinformowani, mieli oczy dookoła głowy. Kurwa, po prostu ci psychopaci są coraz gorsi. I to, co się dzieje, to jest jakiś szok, biorąc pod uwagę mm, przyczynę całego pomysłu Artyści Przeciw Nienawiści też tutaj w Gdańsku. Yy, no, nie będę tego bagatelizować. Nie jest to fajne, nie jest to miłe. Fajne, nie jest to miłe. No a tu jest mail, który został wysłany do mojego jednego z mecenasów i mojej menadżerki. I dla tych bardziej wrażliwych radzę nie czytać.